Siemano i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Hello?
Dziś był angielski, nie narzekam, a wręcz autentycznie śmiałem się przez godzinę czasu, jak rozwiązywałem zadania zamknięte, bo poziom tych zadań, chyba wczoraj wspominałem, ale ogólnie matura jest na poziomie ósmej klasy z angielskiego, więc i serio, ta matura z angielskiego była strasznie prosta, tak totalnie strasznie prosta. I tak jak myślałem, że no po prostu pójdę tam, teraz zobaczyłem, że zrobiłem to na 70-80%, więc serio mega git. Żeby mniej więcej zobrazować poziom, tu jest takie jedno przykładowe zadanie, które świetnie pokazuje. I trzeba tutaj wstawić jedno z tych trzech, które będzie pasowało do pierwszego i trzecie drugiego. No, co tu pasuje? Na logikę, no free, free time cycling. Czy pasuje tu easy? No nie pasuje. Easy time, no nie. Cheap time też nie. I tak prezentuje się cała matura, ona naprawdę jest strasznie prosta. Więc tak, osobiście mam nadzieję, że jeszcze matematyka będzie na poziomie angielskiego i polskiego razem wziętych, bo wtedy autentycznie z matmy będę mógł liczyć na takie 50 do 60, 70 może nawet procent. Tylko no, żeby tak było, muszę się przygotować, a żeby się przygotować, to mam sobotę, mam niedzielę, więc przez następne 2 dni będę siedział i przerabiał matmę, plus jeszcze muszę zrobić jedną stronkę, o której powiem Ci prawdopodobnie jutro, bo jutro planuję tą stronę właśnie zacząć robić. A ma być taka w pierwszej wersji bardzo, bardzo prosta, bo musi już powstać na poniedziałek. I też generalnie termin zajebisty sobie wybrałem, bo przez ostatni tydzień zrobiłem tak naprawdę więcej niż od początku roku razem wzięte, więc no matury dają do myślenia. I nawet już tutaj nie chodzi o samą naukę do matur, bo na to poświęcam mega mało czasu, no ale znowu ta umiejętność szybkiej nauki jakby mega mi wchodzi w życie. Mimo wszystko uczę się czegoś innego, a mianowicie ogarniania wielu spraw jednocześnie, co przyda mi się na pewno w po prostu przyszłych latach, nawet nie latach, a miesiącach, więc tak. Czy uważam, że wzięcie udziału w maturach było jakimś, nie wiem, czymś złym? Osobiście nawet jestem zadowolony z tego, że jednak przyłożyłem się trochę przez te kilka dni, bo zacząłem się uczyć dzień przed maturami. Tak, zrobiłem speedrun 4 lat liceum z polskiego, z angielskiego się nie uczyłem, jedynie w drodze do szkoły sobie włączyłem jakiś film z gramatyki i tyle, no oraz jak dobrze napisać bloga. I dobrze, że to obejrzałem, bo jednak napisałem to spoko. No i co? No i jeszcze matematyka. Z matematyki będzie najciężej ze względu na to, że matma to nie jest polski. Na polskim mogę wylać wodę i nóż widelec może się trafi. Na matmie mogę co najwyżej strzelić, więc teoretycznie spoko, praktycznie Niespoko, ale osobiście mam nadzieję, że jeżeli przyłożę się te 2 dni, to zespeedrunuję te ostatnie 4 lata matematyki i tak, tutaj będę już totalnie od zera startował, bo nie wiem totalnie nic, więc będzie mega, mega ciekawie. Złożyłem też wczoraj aplikację do WK i mega się cieszę, że w końcu to zrobiłem, bo doszedłem do wniosku, że już nie będę dawał nie wiadomo czego do tej aplikacji. W sensie i tak już dałem sporo i poświęciłem na to sporo czasu. Zrobiłem to tak, jak mogłem zrobić. Mogłem zrobić to dużo lepiej. Mimo wszystko wolałem wysłać to wcześniej. Nie robić tego idealnie, zrobić to po prostu bardzo dobrze. No i tak właśnie też było. Czy mnie wezmą na rozmowę? Nie wiem. Bardzo bym sobie tego życzył, ale zobaczymy pewnie w przyszłym tygodniu, jak otrzymam odpowiedź zwrotną. Także na dzisiaj tyle. Kończymy i do zobaczenia jutro, jak zawsze w kolejnym odcinku vloga. Cześć!